Witam Państwa serdecznie, Anna Mikoś, zapraszam na serwis informacyjny z regionu. Pomoc dla uczniów w skompletowaniu szkolnej wyprawki.
W tym roku dofinansowanie dla klasy drugiej i trzeciej będzie wynosiło do dwustu dwudziestu pięciu złotych.
Asystent nauczyciela dla krośnieńskich pierwszaków.
Będą one wspierały nauczyciela edukacji wczesnoszkolnej w procesie indywidualizacji nauczania, pomogą dotrzeć do każdego dziecka.
Pięć miliardów na infrastrukturę transportową.
Rozpoczynamy wszelkie inwestycje drogowe od budowy obwodnic.
Festiwal Kultury Ukraińskiej. W poniedziałek rozpoczęcie roku szkolnego. Rodzice podliczają wydatki na szkolną wyprawkę dla swoich pociech. Tornister i przybory szkolne to koszt około czterystu złotych. Drugie tyle kosztują podręczniki.
Polska Grupa Energetyczna Oddział w Sanoku zasponsoruje dla uczniów klas pierwszych z Sanoka trzydzieści tornistrów z pełnym wyposażeniem. Dodatkowo rodzice mogą skorzystać z rządowego programu Wyprawka Szkolna.
W tym roku dofinansowanie dla klasy drugiej i trzeciej będzie wynosiło do dwustu dwudziestu pięciu złotych, dla klasy szóstej do trzystu dwudziestu pięciu złotych, dla klasy trzeciej w zasadniczej szkole zawodowej do trzystu dziewięćdziesięciu, a do klasy trzeciej w liceum i w technikum do czterystu czterdziestu.
By taką pomoc otrzymać, dochód na osobę w rodzinie nie może przekraczać pięćset trzydzieści dziewięć złotych netto.
Do piętnastego września dyrektorzy szkół będą składali informacje do burmistrza miasta i gminy Lesko o ilości, o ilości osób, które będą objęte wyprawką szkolną. Następnie oczywiście my składamy wniosek do wojewody i na ten cel otrzymujemy środki. Zwrot środków jest przewidywany, czyli dofinansowanie realizowane będzie prawdopodobnie w miesiącu listopadzie.
Wnioski o zwrot kosztów wyprawki rodzice powinni złożyć na początku września w szkole. Do podania trzeba dołączyć paragon za zakupione podręczniki.
Rodzice zakupują podręczniki i na podstawie faktur, paragonów lub oświadczenia będzie zwrot gotówki dla rodziców.
Na terenie sanockiej gminy funkcjonuje osiem szkół podstawowych i cztery gimnazja. Łącznie w nowym roku szkolnym w ławkach zasiądzie tysiąc trzysta uczniów.
To jest bardzo duża grupa. Oprócz tego mamy około stu osiemdziesięciu dzieci w oddziałach zerowych i sto pięćdziesiąt dzieci w punktach i zespołach przedszkolnych. W związku z tym dzień pierwszego września, gdzie uczniowie idą do szkoły, jest dniem dla nas bardzo ważnym. Staramy się, aby wszystkie szkoły były odpowiednio przygotowane do rozpoczęcia roku szkolnego. Zostało zrobionych wiele remontów w szkołach, różnego rodzaju remonty w zależności od potrzeb.
Uczniowie klas pierwszych otrzymali też za darmo nasz elementarz. Podręcznik trafił w sumie do ponad trzydziestu tysięcy uczniów.
Na pewno szkoły zakupią jeszcze Podręczniki do nauczania języka angielskiego, bo na to otrzymają dotację w wysokości dwadzieścia, niecałe pięć, pięć złotych dla każdego ucznia i zestawy ćwiczeń w wysokości czterdzieści siedem złotych dla każdego ucznia.
Z programu Wyprawka Szkolna w tym roku skorzysta ponad trzydzieści jeden tysięcy uczniów. Na ten cel zostanie wydane około dziewięć milionów złotych.
Samorządowcy podkreślają, że wszystkie szkoły są przygotowane na przyjęcie uczniów. Część placówek w Krośnie wypiękniała po wakacyjnych remontach.
Szczególną uwagę zwracaliśmy na przyjęcie sal lekcyjnych, korytarzy, świetlic, sanitariatów, na przyjęcie dzieci siedmioletnich i sześcioletnich. I mogę powiedzieć, że w tym zakresie nasze szkoły są bardzo dobrze przygotowane.
W nowym roku szkolnym w Krośnie w klasach pierwszych szkół podstawowych naukę rozpocznie pięciuset siedemdziesięciu pięciu uczniów. Nauczycielom pomagać będą asystenci.
Są to osoby całkowicie przygotowane, czyli przygotowane bardzo dobrze, bo w kwalifikacjach pedagogicznych, mające kwalifikacje zajmowania stanowiska nauczyciela w szkole podstawowej i będą one wspierały nauczyciela edukacji wczesnoszkolnej w procesie indywidualizacji nauczania, pomogą dotrzeć do każdego dziecka, aby równomierny rozwój następował od pierwszego dnia pobytu w szkole każdego, każdego dziecka.
Inną nowością w krośnieńskich szkołach jest program Mały Mistrz, również skierowany do pierwszaków. Chodzi w nim o skupienie większej uwagi na zajęcia z wychowania fizycznego. Od nowego roku szkolnego uczniów krośnieńskich szkół obejmie też nowy program stypendiów motywacyjnych. Samorząd wprowadza trzy rodzaje stypendium za znaczące osiągnięcia edukacyjne, artystyczne lub sportowe, Krośnieński Omnibus za wybitne wyniki w nauce dla uczniów gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych oraz stypendium młodego zawodowca dla najlepszych uczniów w zawodzie. Stypendia przeznaczone są dla uczniów gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych prowadzonych przez gminę Krosno. Wnioski można składać w szkołach od drugiego do dziesiątego września. Można wybrać tylko jeden rodzaj stypendium.
Pięć miliardów złotych. Taka jest szacunkowa wartość projektów dotyczących infrastruktury transportowej, które chce w nowej perspektywie finansowej zrealizować samorząd województwa.
W planach są obwodnice miast, łączniki autostradowe, droga S dziewiętnaście, a także modernizacja dworca P K P w Rzeszowie i rewitalizację linii kolejowych. Szczegóły przedstawił na konferencji marszałek Władysław Ortyl.
Rozpoczynamy wszelkie inwestycje drogowe od budowy obwodnic. Państwo zauważyli, że jest tu bardzo dużo obwodnic pokazanych, między innymi dlatego, że obwodnice się najdłużej buduje, prawda? Tak dzielimy te odcinki i one też spełniają taką y, najważniejszą funkcję, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy danego miasta, jak i roz, o rozładowanie korków, które się w tych miastach tworzą.
Tylko w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego województwo podkarpackie na remonty i budowę nowych dróg wyda osiemset dwadzieścia dziewięć milionów złotych.
Z czego dofinansowanie unijne to ponad siedemset milionów. Wśród inwestycji jest między innymi budowa obwodnicy Brzozowa i Strzyżowa. Jedną z najważniejszych inwestycji ma być budowa kolejnych odcinków ekspresowej S dziewiętnaście. Odcinek od Rzeszowa do Barwinka samorząd chce podzielić na trzy etapy. Etap pierwszy Rzeszów Południowy Węzeł Babica, etap drugi Węzeł Babica Krosno i etap trzeci Krosno-Barwinek.
Jeżeli ktoś powie, że nie ma pieniędzy albo nie da rady się zrobić aż do Barwinka, to żeby chociaż zrobić do tej Babicy, prawda, bo to jest jeden z najważniejszych, jedna z najważniejszych inwestycji, no oprócz dokończenia autostrady, prawda, żeby, żeby po prostu rozładować ruch w Rzeszowie raz i skierować, skierować, łatwo dojechać do południowych części naszego województwa, które są z ograniczeniem dostępu, jeżeli chodzi o ruch, ruch drogowy.
Sam Rzeszów ma też szansę na ponad sto siedemdziesiąt pięć milionów złotych na modernizację dworca kolejowego. Jeśli chodzi o inwestycje kolejowe, rewitalizowane będą między innymi odcinki Mielec-Dębica i Jasło-Zagórz.
Jak niesztampowo promować szkołę wyższą? To pytanie zadała sobie Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Krośnie. Odpowiedzią na nią był film przygodowy. Połączenie zaskakujące, ale trafione. Promowana jest nie tylko uczelnia, ale także jej pomysłowi studenci i absolwenci.
Nasi studenci wpadli na taką inicjatywę, żeby taki pojazd zbudować. Uczelnia przekazała środki na to. Efekt widzicie Państwo sami. Pojazd jest bardzo ładny. Trwało to około siedemset godzin roboczych, powstanie projektu i wykonanie całości. Początkowo pojazd był projektowany w programach kadowskich, później wszystko zostało ładnie ubrane w całość.
Jak przyznają władze uczelni, krośnieńska P W S Z ma być miejscem, w którym studenci budują swoje marzenia.
Chcemy otwierać młodych ludzi na y, swobodną twórczość, na to, żeby budowali y, swoje marzenia w ten sposób, realizując jakieś ciekawe, ciekawe projekty. To jest oczywiście jeden z projektów, takich projektów jest wiele. Y, dlaczego tak robimy? Ponieważ y, intencją P W S Z-u, zasadą jest to, żeby kształcić praktycznie. Chcemy, żeby w trakcie studiów y, nasi studenci zdobywali taką wiedzę, y, pracowali na takich urządzeniach, które znajdą później w zakładach pracy.
Film, który powstał dzięki połączeniu pracy studentów i profesjonalistów, jest krótkim, ośmiominutowym filmem fabularnym, który uczelnię ma promować w sposób innowacyjny i interesujący dla ludzi młodych. Do obejrzenia po serwisie informacyjnym.
W Rzeszowie trwa Festiwal Kultury Ukraińskiej Barwy Pogranicza. Ma przybliżyć współczesną kulturę naszych sąsiadów oraz pokazać wspólne inicjatywy artystów ukraińskich i polskich.
Prawdopodobnie będzie bardzo dobrze przyjęty i jeżeli będą możliwości organizacyjne i finansowe, to chcielibyśmy ten festiwal również organizować w latach kolejnych, już bez wsparcia unijnego. Natomiast jeśli chodzi o datę festiwalu, to tak właśnie celowaliśmy w ten termin, żeby mniej więcej się zbiegało ze Świętem Narodowym Ukrainy, które właśnie w ten weekend było obchodzone. Także jednocześnie będzie to takie fajne zakończenie wakacji i uhonorowanie, podkreślenie tego Święta Narodowego Ukrainy.
Publiczność mogła wziąć udział w trwającym od środy happeningu malarskim, jednak największą atrakcją festiwalu są koncerty. W piątek na rzeszowskich bulwarach prezentować się będą młode zespoły z Ukrainy. W ich wykonaniu publiczność festiwalowa usłyszy muzykę będącą połączeniem brzmień rockowych, popu i enofunku. W sobotę w koncercie finałowym wystąpi polsko-ukraińsko-amerykański kwartet Dagadana oraz wrocławska grupa Carbido. W Jedliczu odbył się Galicyjski Festiwal Twórczości Ludowej.
Przyjechaliśmy z repertuarem polskim, bojkowskim i góralskim, bo takie też wykonujemy piosenki, takie śpiewamy, podtrzymujemy tradycję i te wszystkie pieśni, które stare kiedyś ludność zamieszkiwała przed wojną, tak żeby nie, nie zginęły właśnie te piosenki, więc staramy się ich odtwarzać w ten mniej więcej w taki sam sposób muzyki, jak dawniej była.
Jest bardzo dużo zespołów z naszego regionu. Są jeszcze zespoły zaproszone, czego przykładem jest zespół Łemkoki z Cisnej, ale przede wszystkim nasze zespoły wokalne. To jest z Potakowianki zespół ludowy, Kapela Ludowa Tarnowcoki z Tarnowca, zespół ludowy Magnolia z Podniebyla, no, zespół ludowy Potakowianki z Potakówki, no dużo by wymieniać.
Uważam, że dla Jedlicza to jest taki jak gdyby przysługa, perełka będzie wręcz, bo może się to rozwinąć na większy, na większą skalę i yy, będzie więcej turystów też, bo ludzie lubią yy, ludową muzykę.
I na koniec tradycyjnie kilka zaproszeń na imprezy kulturalne organizowane w naszym regionie. Zaczynamy od Krosna, gdzie w niedzielę na Starówce odbędzie się wieczór z operą i operetką.
Wystąpią uznani artyści scen polskich, wybitni śpiewacy, a także muzyczna młodzież. Artystom towarzyszyć będzie kwartet fortepianowy, podkarpacki kwartet fortepianowy z Filharmonii Rzeszowskiej, który już w tym roku drugi raz się Państwu zaprezentuje.
Natomiast w sanockim skansenie w niedzielę święto miodu Bartnik Ziemi Sanockiej. Gwiazdą wieczoru będzie Halina Młynkowa.
Jest mnóstwo atrakcji. Przede wszystkim o godzinie dwunastej z naszego Muzeum Historycznego startuje rodzinny rajd rowerowy po wyznaczonej trasie, który zakończy się o godzinie czternastej na Sanockim Skansenie. Później przygotowaliśmy mnóstwo zabaw, gier dla dzieci, będą dmuchańce, strefa zabaw, którą poprowadzi Młodzieżowy Dom Kultury. Potem mnóstwo atrakcji dla nie tylko młodszych, ale i starszych. Będą koncerty.
I to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny serwis informacyjny.